Dzień barek, ja jestem u mojej siostry. Uuu, ale pięknie narysowałaś, no, pokolorowałaś. Super. Jestem już u mojej siostry, surprise. Wczoraj się później nie odzywałam i jak z dawnych czasów pamiętam, tutaj siadałam i wam pokazywałam haul mm, z siatym, co kupiłyśmy. To było bardzo dawno temu, nawet nie wiem, czy te filmiki są jeszcze dostępne. I teraz zrobimy tak samo, także... Uuu, no, to nie mogę. A z czym? Naleśniki? Dobrze, pokazuję wam zakupy. Piwka też mamy zero procent. Tutaj truskaweczki. Cola, Pepsi zero cukru. Lecimy tak. A tu są tak siostry, dwie paczki do wysłania, potem zaczęła wystawiać na Vinted. Dwa płyny. Jeden taki bardzo ładnie pachniał, nie lubię, nie widziałam go, chyba jakaś nowość. I kolejny wzięłam z polecenia siostry i wam też polecam, bo pięknie pachnie, podobno jak się wypierze, czuć w całym domu. Jest to taki Blossom z Lidla za osiem złotych. Słuchajcie, także polecanko, takie płyn z Lidla. I piwko też nowość. Oczywiście zero procent. Truskawkowe, lemoniada truskawkowa. Mm. Więc tu tak, lecimy dalej. Smak z dzieciństwa. Wzięłam flipsy, taka duża paczka była flipsów czekoladowych, także też sobie wzięłam. E, o, Kuba lubi kabanosy, więc kabanoski. E, dwa danonki do Oliwii. Dwa grześki mega. A, a czekajcie. Serek śmietankowy. I powidła z maliną. To już na tyle. I ostatnia siata. Chyba wszystko mojej siostry worki. Tu bułka lata. Śmietanka trzydziestka. Serek, zupka ser w ziołach. Dwa masła. Orzeszki. Poczekajcie, tej bułki, ja muszę włożyć tą bułkę tutaj.
O, bułki krajzerki. I takie piwka. To jest, jedno jest dla nas, nie wiem które. O tak, to jest dla nas, to jest dla mojego szwagra. I ostatnia rzecz, a nie wiedziałam, że kapsułki wzięłaś. I takie kapsułki, jest tu ich ile sztuk? dwadzieścia kapsułek. Dobra. No i to nasze zakupy, czyli taki hol ze siaty z ziemi, jak za dawnych lat.
Pójdziesz zobaczyć.
Siedzimy sobie właśnie z moją siostrą, dodałam zdjęcie z nią na Instastory. Jak jesteście ciekawi, co ja tam dodaję na Instastory i tak dalej, to mm, tam właśnie najwięcej dodaję różnych ciekawych rzeczy. To Was zapraszam do mojego Instagrama, którego macie tutaj. Tam będziecie na bieżąco, co się ciekawego u mnie dzieje, także wpadajcie. Oliwia ogląda bajeczkę, a my sobie wstawiamy wodę na kawę. O, i tam wystawia rzeczy na Vinted moja siostra. No. Kawcia zrobiona. Zapraszam. Po kaw, ups, kawusie. I drugie kaweczko. Muszę, muszę materiał mieć. Ej, powiedz coś, bo ja muszę materiał robię. Teraz pięknie farbowałam włoski u mojej fryzjerki. Teraz jest blondyna. Taka lotka. Patrzcie, jaka lotka ogromna. Ostatnio trochę pierdół do was sobie pogadam, bo rzadko się do was odzywam, a takie pierdołki wydaje mi się, że też są fajne do pogadania, co tam się dzieje. No także dzisiaj sprzedałam w końcu swoją jedną taką sukienkę. Okularki zamówione, to już wam mówiłam. No i tak, jutro mam lekarza, później mamy grilla, także jeszcze jutro chyba pokupimy coś na grilla po lekarzu. Tam nasi rodzice tam się spotykają, no bo wiadomo, czyli znają się już, no ale tam niech se pogadają o weselu i tak dalej, prawda? No, to se pogadają i mam nadzieję, że fajnie, fajnie, że pogoda dopisze, bo teraz się troszeczkę zachmurzyło, a była taka dzisiaj paruwa, tak było gorąco, że myślałam, że już pojadę w krótkiej spódniczce jeansowej, bo praktycznie sobie nic krótkiego nie wzięłam, bo miało być. Czyli ja tak myślałam, że będzie chłodniej. No, dobra, idę pić kawę. Wjeżdżamy właśnie do galerii, jest sobota, siemanko i zaraz będzie ciemno, także wiedziałam, kiedy się odezwać. I dzisiaj jest zachmurzona, kiedy mamy grilla, oczywiście jest zachmurzone na dworze, zawsze tak jest, jak my sobie coś uszykujemy.
To pogoda nam nie dopisuje, no ale no już trudno, już rodzice, ro, rodzice zgadani, także robimy. Najwyżej przeniesiemy się do domu. Teraz jadę wymienić pasek, bo ten, co kupiłam, rozmiar M, okazał się na mnie za duży, także idę do Sinsay wymienić pasek sobie na eseczkę i wiecie co, i tak mnie już nie widzicie, to odezwę się później. Jedziemy już do domu, wyjeżdżamy, znaczy nie do domu, tylko do Kauflandu na zakupy. Jedziemy kupić y, karkóweczkę, kiełbaskę na grilla, y, coś tam jeszcze, jakieś produkty na sałatkę. Y, kupiłam Oziemu czekoladę dla pieska, także mu razem damy. Jestem ciekawa, czy mu zasmakuje. Podejrzewam, że tak. Ale ciemno. Zaraz będzie jasno. Uwaga, wjeżdżamy do jasności. Uhu, ale razi. Przejaśniło się czy nie? Nie. No, także damy mu tą czekoladę, my jedziemy na zakupy i później jedziemy po rodziców Kuby i jedziemy do domu. Także damy mu czekoladkę. Paska nie wymieniłam, słuchajcie, standardowo muszę znowu dorobić dziurki, bo już nie było eski, więc nie wymieniałam, nawet po nic mi tam innego nie wpadło w oko, także zostaję przy tym i niestety dorabiać będę dziurki jak w każdym pasku. Wszystko uszykowane, tutaj mamy sałateczkę, talerzyki, sztućce, tutaj jest karkóweczka i pierś, kiełbaska, kieliszki, ja nie piję, także drinka sobie wypiję, chlebek, tacuszki, tu sobie piwko dopijam i tutaj mamy szaszłyczki. Także przygotowania są, teraz trochę w pokoju ogarnę. No trochę jest pochmurnie, później ma się przejaśnić, ale jak coś, to zjemy sobie grilla, przeniesiemy się do domu, także nie ma z tym najmniejszego mm, problemu. No, składam łóżko, jest godzina szesnasta, dopiero składam łóżko, ale dopiero teraz goście przyjdą, a ja cały dzień na to nie miałam czasu, także właśnie tu jest taki minus w Polsce, że trzeba to łóżko składać, a wiecie, tam w Niemczech mamy takie no nieskładane tak w sypialni, także plus jest, a tutaj jednak jest kanapa i trzeba je codziennie składać. I tak nie składam codziennie, bo nie mam na to czasu, ale że dzisiaj będą goście, no to oczywiście je złożę. Mam czekoladkę dla psa, idę częstować wszystkich. Zobaczymy, czy ktoś się nabierze. Jedna osoba się nie nabrała. Azji!
Cześć, czekoladki.
Dawaj. Urwij mi.
Chcesz? Siad. Siad. Obrót. Ej, patrz. No dobrze to na. A za duże? Za duże było.
Za duży kawałeczek. No bo pani, pani mówi mi, robi na małe kawałki.
Dobre to jest?
No.
Mhm. Chcę się tu przesunąć, bo mi
Hej, mamy niedzielę, my jesteśmy już po grillu. Wczoraj wam już w sumie za dużo e, nic nie nagrywałam, bo no wiadomo, siedzieliśmy sobie e, wszyscy razem i tak naprawdę nie było co nawet pokazywać. E, teraz zjedliśmy obiad, jesteśmy, e, odwiedziliśmy rodziców Kuby i jedziemy sobie do cukierni, bo dzisiaj jest taka cukiernia właśnie otwarta, która jest otwarta na weekendy. I jedziemy sobie właśnie kupić tam jakieś dobre ciacho i spróbować, bo szukamy właśnie e, jakiegoś słodkiego stołu mm, na wesele, także szukamy to, co nam zasmak- zasmakuje, to będziemy teraz testować różne cukiernie i myślę, że we wrześniu zadecydujemy. Bo teraz chyba jednak się nam to nie uda. Myślałam, że coś tam z tą cukiernią załatwimy, ale jednak wychodzi na to, że nie, bo, bo trochę tych cukierni mam wybranych. I mamy nasze pyszne deserki, będziemy próbować, ale światło coś pada i nie widać za dobrze. O. Słuchajcie, jest już ciemno, ale ja zapomniałam wam podsumować, tak mi dzień zleciał, że zapomniałam wam podsumować, już jestem już w piżamie. Te deserki, więc powiem wam, że tylko tak ładnie wyglądają, cenę swoją miały, tak naprawdę oceniliśmy, że wcale nie były takie dobre, także szukamy dalej, mam tam kolejne upatrzone, także będę na pewno próbować i jestem dobrej myśli, że coś wybiorę, także tyle chciałam powiedzieć i właśnie nie wiem, który to już vlog, ale jutro się będzie dział super dzień. Mm, więc myślę, że tego vloga zakończę, bo to pewnie już będzie któryś z kolei, także tutaj się pożegnam z wami, a jutro nagrywam nowy vlog, bo jest w sumie nowy tydzień, poniedziałek, więc, poniedziałek, więc myślę, że zacznę nagrywać nowego vloga. Jutro dzieje się bardzo ciekawy dzień, ale to dowiecie się w kolejnym vlogu, także oglądajcie, łapeczkę i buziaczki dla was i papa. Ja właśnie teraz odpisuję na wasze komentarze i wiem, że mam dużo zaległości, ale powiem wam, że tyle mam do załatwienia, tyle się dzieje i wieczorem po prostu padam.
E, ale na pewno wszystko nadrobię po powrocie, także kończę, komentuję wasze filmiki, oglądam i odpisuję wam na komentarze. Oglądamy z Kubą jakiś horror i jutro musimy wcześniej wstać, a tak jak mówię, to w kolejnym vlogu. Pa, pa.